Na wstępie nagrania wspominam o linku w opisie do strony, gdzie dostajecie bonus do stronki tysięczny rok Satoshi.
Siema, tu Chester Hustler ponownie. Kolejny krótki odcinek na temat gry, jakże pięknej, naszej kochanej Rollercoin. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak łączyć ze sobą koparki, jak to wszystko ulepszać, usprawniać i tak dalej, bo ta gra nam pozwala, mam tutaj możliwości ulepszania waszego sprzętu, więc no właśnie zaraz to wszystko się wydarzy. Więc pierwsze, co trzeba zrobić, to znaleźć odpowiednie części, co nie? Wchodzimy tutaj i obczajamy. Ja już tutaj sobie wszystko przygotowałem przed odcinkiem. Mamy 7,5 tego, 7,5 tego, 7,5 tego i dwie koparki. Więc teraz ulepszamy za 0,1 RLT. No i właśnie w ten sposób uda się nam pozyskać ulepszoną koparkę, którą sobie właśnie teraz postawię. Dostawię sobie ją do reszty moich kochanych koparek. Niech sobie tutaj one kopią. Więc właśnie w ten sposób możecie sobie złączyć koparki i tak dalej. 250 tysięcy terahashów, tego jeszcze nie było, 58 miejsce w rankingu. No i oczywiście program referencyjny, który prowadzę z wami. Proszę bardzo, 10 osób. Znaczy już całkiem sporo. Więc bardzo fajnie się to patrzy. Trzymajcie się, Chester Hustler, krótki poradnik. Elo.